Witam was w nowym odcineczku. Jak mówiłem, tak będzie. Um, powiem wam, jak się nazywa aplikacja do pobierania um, gier płatnych. Nazywa się to Ads Market. Nie wiem, czy to znacie. Można nagrywać, można płatne gry. Za darmo. Nie musicie nic płacić, po prostu wpisujecie i macie. Ale to jest trudne do obsługi, więc wam powiem, jak się to obsługuje. Tylko zanim się załaduje, to przerwę. Jesteśmy z powrotem. To klikamy tu i na przykład dajemy yy, Minecraft na przykład. Ja już, ja już nawet mam zainstalowane stąd. Legalne to jest. Jakby co. Wiecie, macie takie coś, pyk. No i nie wiecie, co z tym zrobić na przykład. A ja wam powiem. Wystarczy kliknąć. No wystarczy w sumie kliknąć, czekajcie. O, to. I dajecie wtedy albo install, albo downloading. Ym. No i który wybrać? No to dajecie oczywiście downloading. I wtedy macie. Ja na przykład dałem Minecraft lub Farming, pobram sobie, bo to są spoko gry. Są nawet update'y. O. No i to chciałem wam pokazać. A i jak y, wiecie, no to te Happy Mody i te inne, te Aptoide i te inne, no to to ani jedno nie działa, żebyście wiedzieli. A jak ja to zainstalowałem, to wam powiem właśnie, tylko przerwę i wejdę na tą stronkę w necie. No i wchodzimy, jakby co, trzeba wpisać Ads Market App. Wchodzimy na Ads Market, Ads Market Cracked Apps Games Mods for Android. Oczywiście na Androida, bo na Windowsa nie wchodzi. Znaczy mi, nie wiem jak wam, Windowsa dziesięć. No i klikamy.
Poczekajcie. No i mamy, klikamy download now i wtedy mamy. I co najważniejsze, nie dajemy learn more, tylko download now. Żebyście wiedzieli. Jak mamy takie coś, to mogą wyrządzić szkody na urządzeniu, ale tylko tak piszę. Jakby co, to jest legalne, nic wam się nie stanie, żebyście wiedzieli. Klikamy OK. I nam. Ale ja rezygnuję z pobierania moje, no bo ja już mam to pobrane. Nie muszę. Ja wezmę. No i w sumie tyle chciałem powiedzieć. No i wbijajcie pod tym filmem dziesięć tysięcy lajków i ogólnie. No to nara. Legalne, pamiętajcie. Legalne to jest.